Zapraszam na moją grupę na Robloxie, gdzie możecie kupić sobie taką bardzo fajną czerwoną koszulkę z tostem. Siemano, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale i dzisiaj wracamy do pewnej serii, którą robiłem już jakiś czas temu na tym kanale i która wam się podobała, dlatego dzisiaj do niej wracamy i mam nadzieję, że spodoba wam się równie tak samo dobrze jak kiedyś. Mowa tutaj o kulkach, o wyścigach youtuberów w kulkach. Będziemy sobie brali przykładową grupę youtuberów, tak jak na przykład w dzisiejszym odcinku weźmiemy sobie po prostu Palionowo i stworzę tutaj kulki osób z Palionowa i te kulki będą się ścigać o to, kto jest najlepszym youtuberem z Palionowa. A dodatkowo również wy będziecie mieli okazję z nami się pościgać, ponieważ będziecie również jednymi z kulek, ale oczywiście nie wszyscy, tylko część, ostatnie 5 osób, które zasubskrybowało mój kanał dzisiaj razem z całą ekipą Palionowa wystąpi i zmierzy się w wyścigu. Może jakiś widz wygra? Kto to wie? Pewnie jesteście ciekawi, jacy to będą widzowie, dlatego uwaga, tutaj macie screena, to są właśnie ostatnie 5 subskrybentów mojego kanału, więc dzisiaj dodaję ich do tej gierki, no i razem z ekipą Palionowa <laughs> zmierzą się w wielkim wyścigu kulek youtuberów. Dobrze, a więc wszystkie kulki są gotowe, mamy tutaj skustomizowane, mamy osoby z... Ja tu nagrywam, proszę teraz tam nie szczekać do mnie, bo ja tutaj, prawda, jestem prawda, zaangażowany. Tak jak powiedziałem, mamy tutaj już wszystkie kulki osób z Palionowa i jestem to oczywiście ja, Milki, Dave, Bzyku, Hater i Palion. Dlaczego Hater jest przed Palionem? Nie wiem, tak po prostu mi się to zrobiło, to nie miało tak wyglądać, ale no po prostu tak jakoś wyszło. W każdym razie tak wygląda aktualny, można by powiedzieć, skład Palionowa, aczkolwiek ja bym nie liczył Hatera, ale dobra, jest aktualnie, więc okej. Dodam go do tych kulek, zobaczymy, mam nadzieję, że on nie wygra, nie? No i oczywiście widzowie, czyli Katarzyna Korkosz, Nikola, Magro, Karina Rajca i Mr. Wojtas 179. Ostatnich 5 subskrybentów tego kanału, więc jeżeli chcecie w następnym odcinku również wy wystąpić na tym, prawda, przecudownym wyścigu, to koniecznie subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A my w tym momencie, uwaga, Start Racing klikamy, tworzą nam się tutaj kulki i my rozpoczynamy wielki wyścig kulek. Kto wygra? Nie wiem, ale dzisiaj się przekonamy. Uwaga, wystartowały kulki, mam nadzieję, że nie wypadnę, mam nadzieję, że... O kurczę, Nikola jak poleciała do przodu. Mam nadzieję, że nie wypadnę z mapy, bo wiem, że jest taka możliwość, żeby wypaść tutaj. Widzę, że Katarzyna wybrała inną drogę. Czy ona jest lepsza? Może to być całkiem lepsza droga. Chyba to jest o wiele lepsza droga, bo... O nie, jak Katarzyna wyskoczyła tutaj do przodu, ale dobra, już Karina tu ją dogania. Ogólnie widzowie widzę, że lepiej im idzie. Dobra, Daveson jest już tutaj blisko. Ja nie mogę, jak te kulki... O, co tu się dzieje, jak one zasuwają? Dobra, pierwsza jest Katarzyna w tym momencie. No, nie jest dobrze, ale Dave jest tuż za nią. No i dolatujemy tutaj reszta. Jest Bzyku, jestem ja przed Bzykiem, dobra. Jest Karina, jest Palion, Milki dobiega do nas, Magrok, Yeti, Hater dogania również, no dobra, wszyscy są, jeszcze nikt nie wypadł. A nie, wypadła jedna osoba, o nie, Nikola.
Nikola, gdzie utknęłaś? No nie, tutaj utknęła. No ale lipa, no dobra, trudno. Tam Mr. Wojtas, czy on też wypadł poza mapę? Halo? Mr. Wojtas? O nie, Mr. Wojtas w krzakach, Mr. Wojtas w krzakach. No trudno, dobra, zobaczmy, jak tu idzie do przodu sytuacja. Katarzyna jest na samym przodzie i, że tak powiem, zmierza już powoli do windy. Ja to tak nazywam, windą za każdym razem. Gdzie ona teraz trafi? Uwaga, dobra, trafi na dół. A gdzie Daveson trafi? Dave trafi, dobra, też na dół trafi. Wydaje mi się, że ta winda jest szybsza, tak mi się wydaje. Więc, wow, jestem na tej lepszej windzie! Dobra, czy ja mam szansę teraz naprawdę szybko dostać się na górę? Chyba tak, czy ja o nie, nie będę aż tak szybko, bo widzę, że tutaj... Ale dobra, to jest troszkę inna trasa. Dobra, ja mam lepszą trasę w tym momencie, patrzcie widzowie, zatrzymuję cały wyścig i ja teraz polecę sobie tą kuleczką tutaj, prawda, elegancko i z tego co widzę, to ja idealnie powinienem wpaść, no to może nie idealnie, ale prawie idealnie, więc mam nadzieję, że wyskoczę na prowadzenie. W tym momencie jestem na miejscu szóstym, ale będę, mam nadzieję, lepszym. Dobra, tutaj Katarzyna się z Dave'em kręcą, a patrzcie, co się ze mną dzieje, patrzcie, pyk, pyk. I uwaga, jest! Jestem na początku? Jestem na początku? Czy ja naprawdę tak wysunąłem do przodu? Nie, dobra, ścigam się tutaj dalej z Dave'em i z Katarzyną. Więc jestem, można by powiedzieć, w tym momencie na drugim miejscu. No i, że tak powiem, wyścig szefów. Widzicie to? <laughs> Widzicie tą sytuację? Dave i Szczypson za nim. No po prostu wyścig szefów. No, że tak powiem, nie ma wątpliwości o to, kto jest najlepszy na Palionowie. No po prostu gra, no że tak powiem, powiedziała jak jest. No co ja mogę więcej dopowiedzieć tu? Dobra, lećmy, zobaczmy, kto na pewno jest, bo może Katarzyna jest lepsza na Palionowie od nas. Może tak. Kto wie. Dobra, uwaga, Dave tutaj, ja od razu za nim, no że tak powiem, już myślę, że niewiele się zmieni, aczkolwiek, no... Ajajaj, mogłoby się jeszcze coś niecoś zmienić, no bo widzę, że tu teraz jakieś dziwne sytuacje. Katarzyna mnie wyprzedziła lekko. Wydaje mi się, że Katarzyna będzie O nie, Dave wygrywa, jest... O nie, Yeti mnie wyprzedzi, a nie, Yeti gdzieś tam pod mapą leci. Dobra, no ja byłem trzeci. No byłem trzeci, no już trudno, no. Wychodzi na to, że Dave jest lepszy ode mnie, no i że Katarzyna też jest lepsza ode mnie, więc chyba Katarzyna tutaj, prawda, dostanie, że tak powiem, wejściówkę na Palionowo, bo chyba ona sobie lepiej poradzi niż ja. No i w tym momencie widzimy, jak tu sytuacja wygląda i jak ludzie kończą. No i co, się tu zatrzymał? Magrok się zatrzymał! O nie, Wojtas też poza ma Palion, co jest grane? Co się dzieje z Palionem? Palionie, co się wydarzyło? Proszę powiedzieć nam. O nie, ojej, ojej. Palion jest tak fantastyczny, że on nawet nie musiał kończyć wyścigu, taka prawda, widzowie. No i Nikola też tutaj ugrzęzła, a Yeti to w ogóle... Yeti to w ogóle powiedział, że on to ma gdzieś i <laughs> poleciał w siną dal. Czyli podsumowując, Dave wygrywa pierwszy wyścig, ale to nie wszystko, ponieważ musimy zrobić jeszcze drugi. Jeden to zdecydowanie za mało. Dobrze widzowie, a więc mamy kolejną mapę, tym razem w takim klimacie bardziej, no taki Egipt bym powiedział, nie? Co tu jakieś kulki lecą, jakieś nie wiem co to jest, ale się przekonamy na pewno, ponieważ uwaga, mamy już to przygotowane, jest 12, prawda, uczestników, którzy tutaj będą brali udział. No tak naprawdę to co, jeżeli Dave wygra po raz drugi, to jak dla mnie jest mistrzem nad mistrzami i tyle w temacie, więc ja w tym momencie klikam, rozpoczynamy 12 znowu zawodników, którzy będą walczyć o to, kto jest, prawda, najlepszy, kto na Palionowie. No póki co w pierwszej rundzie wyszło, że Dave, ale może to się zmienić, może to się zmienić. Teraz ta runda tak naprawdę sprawi, że Pokaże nam to, czy jest ktoś lepszy od Dave'a, czy Dave jest po prostu najlepszy i koniec tematu i tyle w temacie, wiecie, o co chodzi. Dobra, uwaga, musimy tak, lekko muszę sobie zwolnić, bo ja tutaj jakoś mega zasuwam tą kulką. Jak to wygląda? Dobra, Nikola jest pierwsza, Nikola tutaj zasuwa jako... Wow, tu rzuca nas na prawo albo na lewo i teraz gdzie tu się najbardziej opłaca lecieć? Tu są jakieś bomby po prawej. Dobra, co robią te bomby? Co się stanie, jak coś wybuchnie? Chyba nic się nie dzieje. Albo spowalnia może jakoś, dobra, no nie wiem, w każdym razie ja widzę, że doganiam tutaj Nikolę. Czyli co? Czyli w pierwszej rundzie walczyłem z Dave'em, teraz będę walczył z Nikolą, a gdzie jest Dave? Dave jest z tyłu, Dave się poddał, Dave mówi, nie, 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 teraz niech będzie, nie, dam wygrać Szczypsonowi, tak, tak powiedział. Dobra, co tu się dzieje, dlaczego ja jadę gdzieś tak po boku dziwnie? Dobra, no wydaje mi się, że Milki ma szansę mnie wyprzedzić, bo jakoś tutaj, że tak powiem, leci sobie fajniejszym terenem. Ale dobra, okej, Milki mnie wyprzedziła i teraz tutaj jest walka między mną a nią, bo Nikola znikła też gdzieś. Nikola tu gdzieś się zatrzymała, wypadła chyba poza mapę. Dobra, Milki gdzieś tam sunie, ja nawet nie wiem gdzie, ale ja lecę teraz tutaj dołem. Dobra, ona płynie sobie lawą jakąś. Wow, jak to wygląda cudownie, dobra. No ja lecę dalej, w takim razie ciekawe, czy ona wyszła na tym lepiej, czy gorzej, że tam poleciała. Szczerze nie wiem. Nie wiem, gdzie ona wyleci teraz stamtąd, ale chyba ja wyszedłem na tym lepiej, tak mi się wydaje. Chociaż może mnie to zaskoczyć jeszcze, nie? Co ona, gdzie ona tu leci? Tu leci, no to tak, chyba wyszedłem na tym lepiej, jestem troszkę dalej. Jestem pierwszy. Pytanie, jak długo będę pierwszy i czy mnie jeszcze nie wyprzedzi, bo widzę, że tutaj nieźle zasuwa i jest szansa na to, że dostanę tutaj, prawda, niezły pogrom będzie siany na... O nie, co się ze mną dzieje? Dlaczego ja tu jestem zatrzymany? O nie, nie, o nie, o nie, jestem zakleszczony, tu już nie wyjdę z tego. To jest koniec dla mnie wyścigu, no dobra, no trudno, nie jestem najlepszym youtuberem. <laughs> Dobra, zobaczmy w takim razie, jak idzie Milki. Gdzie jest Milki? Klikam. O, Milki już skończyła! Ona już robi drugie okrążenie, o nie, już wygrała! No dobra, no to w takim razie Milki, prawda, najlepsza youtuberka na Palionowie zaraz po Dave'ie. No ja przegrałem niestety. Ale dobra, czekajcie, gdzie tu jest meta? A tu jest meta. Dobra, no i kto tutaj doleciał? Dobra, widzimy, że Bzyku leci. Jest tak, w pierwszej kolejności była Milki, Palion, Hater. Dlaczego Hater jest na trzecim miejscu? Dlaczego ja nie ukończyłem? Dave w ogóle gdzie jest? Ojeny. Czy Dave gdzieś się zaklinował też, tak samo jak ja? Czekajcie. Nie, Dave leci, tylko on po prostu sobie elegancko, no spokojnie leci. Dobra, czekajcie, muszę zobaczyć, co się ze mną dzieje. Ty, ja jestem gdzieś tu. Ej, dlaczego ja jestem z wszystkimi? Ja skończyłem jako ósmy. Ja się odblokowałem tam jednak? Dobra, nie wiem, jak to się stało. W każdym razie wyścig się skończył, no i wyszło na to, że Milki jest tutaj, prawda, najlepsza. No i Palion się obudził. Palion się obudził, poprzedniego nie ukończył, ale teraz walczył dzielnie. No nic, jak widać, prawda, jacy jesteśmy mocni w pierwszej rundzie Dave, w drugiej rundzie Milki. No niestety, tym razem nie wygrałem.